Siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, jest godzina 6 rano, ja już jestem od godziny w trasie. Do celu zostało mi jakieś niecałe 300 km, także jeszcze troszeczkę drogi przede mną, ale zobaczcie, jak ładnie słoneczko już wstaje, dzień się budzi. Bardzo się cieszę. Jedziemy na rybki w końcu. Udało się po kolejnych 2 miesiącach. W końcu przyszedł ten czas. Będzie mega fajne towarzystwo, ale to dowiecie się dopiero na miejscu. Siadamy naprawdę bardzo fajną ekipą, także myślę, że naprawdę to będzie konkretna zasiadka. 4 osoby, Uroczysko Karpiowe, także widzimy się już za niedługo. Ja pewnie za 2 godzinki zrobię sobie jeszcze jakąś małą przerwę. Coś czuję, że w maku wyląduję i widzimy się już nad wodą. Siema!
Welcome to my house, play that music too loud. I wanna make up right now, now, now.
Equal crazy. Se acabó.
Follow me left and right. I can feel you over here, I can feel you over
here. Without you, baby.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands. Tu penses à moi, c'est très bien. C'est dans la peau.
Miał być maczek, ale jest Burger King. Jak najbardziej. Troszeczkę się trzeba przeładować i podorzucać za chwilę klamocików i lecimy. Jeszcze ostatnie 15 km i będę na miejscu. Bang! Siemaneczko, witajcie. My już tutaj jesteśmy, jeszcze czekamy za Krystianem i zaczynamy się rozkładać. Miejscówka mega. Pogoda też spoko, także do potem. Siemano. Jeszcze się rozkładamy. Chłopacy już dojechali. Większość mamy porozkładane. Będziemy spali w Titanie i w Foxie. Chłopacy teraz pojechali jeszcze do sklepu, a my tutaj pomalutku zaczynamy ogarniać resztki, szykować sobie pomału towar do sypania. Także jest jeszcze tego dużo, dużo. Słuchajcie. O, tu jest Remek właśnie.
Siemaneczko.
Siemanko, co tam robisz ciekawego?
Kulę na słodko, kruszę.
O.
Coś a la Stick Mix. Do tego pójdzie orzeszek. To będzie pod jeden zestaw na słodko. Tu jest mix Vario na słodko z Infinity Peach.
O.
Ananas.
Kolorowo.
Kolorowo.
Dokładnie. Teraz tylko czekać, nie?
Dokładnie, już tam jakieś spławy koło krzaków są. Było słychać przed chwilą, jak się ryba spławia.
Stanowisko 32, 33. I tutaj kolejne zestawy, pontonik.
No co mam wam więcej powiedzieć? Dzieje się, a będzie się działo jeszcze więcej, także widzimy się już za niedługo. Jeszcze chwilę i będziemy pomału wywozić zestawy i będziemy czekać na rolę, nie?
Dokładnie, tak jest.
Czekaj chwilę, nie ma
Tam jest 16, a nie
Jo, siemaneczko. Jesteśmy właśnie po pierwszej nocce. Niestety bez rybki. Trochę się działo, ale pochłonął nas live na TikToku i w sumie na samym live'ie wleciało 5 ryb, 3 karpie, amur i jesiotr. Największa ryba ponad 18 kg, więc no już kontakt z rybą jest. Ja miałem parę pustych brań. Krystian tutaj ładnie poleciał. Remek też na razie na zero, a Łukasz jesiotra. Czas na kawkę. Troszeczkę ogarnąć się po wieczorze i za chwilę bierzemy się od nowa do roboty, przewozimy zestawy i widzimy się już za niedługo. Siema. Pokażę, co mamy ciekawego.
Zrzut poszedł, 1,30 m zagłębienie.
O. No i bajeczka.
I tutaj zrzucik. I tu jest zryjenka, już wychodzi wypłycenie na metr, 1,10 m, na 1,20 m i tutaj przy samym korycie, widzicie?
Mhm. Coś z tego będzie. Ale idzie ładnie, wzniesienie. A jak tam po nocy?
Spokojnie, u mnie akurat spokojnie. O, i na metr. Fajne takie zagłębienie tam było. Jedno z nielicznych na tym zbiorniku. Byle te łabędzie się tutaj nie wpierdzieliły i będę usatysfakcjonowany. Nic, teraz trzeba drugi zestaw przewieźć.
Co masz na zestawach końcowych? Jakie przynęty?
To akurat poszło na słodko. Massive Baits, ananas, skisłe masło. A na tej była Bolsena Squid, ale jest do zmiany. Całą dobę przeleżało.
A tutaj możecie ładnie zauważyć tego jegomościa. Właśnie jak ładnie nurkuje w moim zestawie i w miejscu, gdzie położyłem zestaw.
Ej.
Siedzi coś?
Tak chyba ciężarek idzie, wiesz?
Albo w mule.
No, ciężarek chyba idzie, albo coś jest zaczepione.
Cały czas wyżera. Nie odpuszcza mi tego miejsca. Będzie trzeba przewieźć jeszcze raz. O, tutaj ładnie widzicie. Więc poczekam, aż się naje, no spokojnie odpłynie sobie i wtedy będę na nowo wywoził zestaw. Mam nadzieję, że nie pojedzie i nie pociągnie go za sobą.
Właśnie, bo on żyłkę za sobą ciągnie, wiesz? Kolejna zasiadka, passa podtrzymana. Niecałe 17 kilo. Piękny stary wojownik, który połakomił się na dwa orzechy zalane Strawberry Bermagotka.
Tak jest. Buziaczek. Zobaczcie, jaki on jest stary tutaj. Widać, że ryba swoje przeżyła.
Tak, widać, że ryba nie jest, wiesz, młodego wieku. Widać, że ta ryba już troszeczkę przeszła. Wypuszczamy rybkę do wody i czekamy na następną. Elo!
Wracaj silniejsza.
Możesz ją pogłaskać jeszcze.
No. Jest okazja. Płyń. Żółwiczek.
Elo.
Yeah. Słuchajcie, pogoda nam się diametralnie zmieniła. Przyciągnęło. Wczoraj było cieplutko, że na krótki rękawek praktycznie przez pół dnia chodziliśmy, a no dzisiaj niestety, ale od samego rana w kurtkach i w second skinach, bo nie idzie wysiedzieć. Wiaterek się troszeczkę ruszył.
Przewozimy zestawy, jest godzina 9 rano. Przewozimy wszystko na nowo i mam nadzieję, że dzisiejszy dzień przyniesie coś ciekawego. Już mamy parę rybek na koncie, więc o blanku na pewno tutaj nie wrócimy z tej zasiadki, ale będziemy walczyć o coś konkretniejszego i do samego końca, żeby tutaj każdy z nas na pewno wyciągnął jakąś rybkę. Siema! Płynie mobil. Witajcie, ja jestem właśnie po dłuższej drzemce. Jest godzina 15. Od 9, jak wywoziłem zestawy, nic się nie działo. Jestem bez pika jak na razie. Pogoda się troszeczkę polepszyła, ale nadal bez słoneczka i jest pochmurnie, więc wydaje mi się, że raczej tutaj ta płytsza część zbiornika no na razie jeszcze nie odpali. Może pod wieczór coś się jeszcze uda. Jeśli chodzi gdzieś tam o resztę chłopaków, no to tak samo każdy praktycznie bez pika, bez żadnej jakiejś tam rolki i akcji. Czekamy cały czas. Na wieczór będziemy przewozić i kombinować. I mam nadzieję, że uda się coś wykombinować jeszcze tutaj na tej płytszej części zbiornika, więc czekamy, a co wyjdzie, no to jak tylko coś się uda, to będę Was informował z fartem.
Kurwa, na którym metrze to było? Tu już jest, dobra, widzę.
To jest kurwa coś małego, leszcz albo lin.
Nie, no nie. Nie na takiej pompie raczej, nie?
Jest to małe kurwa.
Nie, tak.
Ale jak karp. Kurwa.
No.
Lechol.
Dobra.
Leszcz, no widać z daleka.
Medalowy.
No dobra, ale
Ale jest rybka, jest kontakt.
to ryba. Drobnołuski.
Niestety nie udało nam się nagrać holu z racji na szybką akcję i reakcję, ale zobaczcie, co wpadło. Coś fajnego. Godzina 2 w nocy. Delikatne branie spod dębu. I siedzi. Widzimy się rano albo przy kolejnej rybie i pokażemy wam tutaj tego ładnego gagatka. Siemanko, z fartem. Chłopaki tutaj nie dają za wygraną, walczą. Na zestawie u Łukasza karp zrobił małe zamieszanie.
Czekaj, co ja kurwa.
Oraz obydwoje wywożą. Karpie weszły najprawdopodobniej w zatokę, bo to już druga rybka w przeciągu 2 godzin. Więc chyba odpala się na nowo.
Popka i orzeszka. Orzeszka też i będzie słabo orzeszka i to sobie wypnę.
Jak najbardziej. Sumka.
Zobaczcie, jaka ładna pogoda. Słoneczko zaczyna jednak z powrotem świecić. I tada! Siedzi. Mamy czas na kawkę, śniadanko i zaczynamy. Słuchajcie, nie ma miękkiej gry, walczymy do końca. Krystian! Jest. Zobaczcie, co się dzieje. Trzymamy wszyscy namioty. Jest masakra. Całego Foxa ściągnęło. Zobaczcie, co się dzieje. Rodpody się poprzewracały. Przed chwilą był taki Armagedon, słuchajcie. Nie ma miękkiej gry, słuchajcie. Nie ma miękkiej gry.
Wiecie, co to znaczy karpiowanie?
<laughs> Dobra, panowie, trzeba się...
<laughs> Miałem to nagrać, ty!
Dzieje się, dzieje się! Słuchajcie.
A ten się schował, żeby się nie śmiać, ty.
Wichura, namioty zrywa, rodpody tak samo. Bo ze zmianą pogody przychodzą rybki.
Taki dwunasteczek max. Ale ładna ryba.
W najmniej oczekiwanym momencie.
Piękne łuski. Zobaczymy jeszcze, jak z drugiej strony wygląda. Damy, czekaj, czekaj. Ej, damo, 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 młoda jesteś, wiem, że się chcesz wyszaleć. Chwila, moment i wychodzisz z powrotem do domu. Pyk. Dwa. Wyprostuj, pokaż się tacie.
Słyszycie, co się dzieje? To jest jakiś Armagedon, masakra. No i teraz przestało. <laughs>
Ty jedzie.
Jedziemy na raz!
Jest ogień! Panowie!
Ja miałem zajebistą przebitki teraz. Chodź tu od przodu nawet, jak jestem zamoczony cały.
Jak się, Krystian, czujesz? Twoje klimaty, co?
Zajebiście, ziomu. Dziękuję, że przyjechałeś do nas, raczyłeś odwiedzić. Mam nadzieję, że jak najwięcej takich wypadków. Panowie, jest pięknie.
Tak jest. Remik, jak tam?
Ekstremalnie. Jak widać.
A wszyscy mówią, że karpiowanie jest takie miłe i przyjemne, co? <laughs> Patrzcie, co się dzieje na wodzie.
Ale rolada jechała jak miał.
Szkoda, że nie możecie tego zobaczyć, co tu się dzieje.
Co? Że noszę.
Nie, nie.
No uważaj, czekaj, która jest popierdolona. No popatrz na plecionkę. Tak?
Łukasz, za chwilę będziesz nagrywać z namiotu, jak oni będą wyciągać? Będziesz za niedługo nagrywał z namiotu, a ja będę im podbierał, co?
Na moją wędkę. Nie, o.
A co on robi? Spinninguje?
Musiał mi zestaw. Ale jest zimno, ja pierdolę. Patrz, patrz. Remek, a ty masz rybę?
Nie.
Ale jechała rola, nie?
Jechała.
Jechało, jechało.
No jechała, bo...
Nie kaban.
Nie będzie kawał. Łukasz, ty musisz to ponowu tam zobaczyć.
Ale...
Okej, tu gdzieś, o. Czekaj, pod.
Udało się wyholować rybę. Mieliśmy tu bardzo troszkę problemów, bo habojka wbiła się tutaj w zestaw i w jeszcze jedną wędkę, ale patrzcie. Wspólnymi siłami zobaczcie, co tutaj się kryje. Będzie coś pięknego. Jak to mówią, po każdej burzy przychodzi słońce.
Ale ja mówię, co to tak piszczy, ty?
I w tym wypadku na macie kładziemy takiego tutaj karpiszona.
Rolada, nie? Zobacz, że... Co? Ej, dobra. Ja pierdolę.
Czekaj, bo się zaparło.
No dobra, ja wyciągnę rybę.
Okej.
Zostawiam. Nie no, to będzie dało trochę ważne, będzie na ważne.
Okej, teraz.
O! Zajebiście, że tak nie można. Ej, nie zmutnęło ty? Tu jest jedno, to daj jedno wystarczy.
Tutaj przy tym, przy namiotach. Poświeć na niego, Remik.
Ej, to jedna i jedynie zestawię teraz jest z pontonu, nie? No. Weź na wagę rób aparat.
Dobra.
Ja myślę, że ona jest tak duża, że nie sięga. Pomożecie mi? 3, 4. Puszczamy?
<laughs> Tak jest, panowie!
No, jestem ja!
Piona! <laughs> Mamy to!
Kurwa, zróbcie mi z tym zdjęcie 24 kilo równe, bo worek kilo 300.
Krystian, zgaś latarkę, Remek. Poświeć na niego.
Ja pierdolę, ty!
Poświeć tutaj, chodź z tej strony.
Zrób mi tak. Zdjęcie i filmik zaraz, no.
Jest filmik.
Jest?
Cały czas nagrywam.
Panowie, zobaczcie, kurwa. Passa trwa.
A kto słyszał roladę?
Łukasz Boryka, Remigiusz i Patryk, który przyjechał naprawdę kawał drogi, żeby spędzić z nami czas.
Siemano.
Dzięki panowie.
Żółwiczki.
Naprawdę dziękuję panowie, że was mam.
<laughs>
Pomożecie mi? O, panowie!
Słuchajcie, taka pobudka. Tutaj dwa slingi. To była zielona noc. Tutaj kolejne dwa. Jak się tylko i wyłącznie poogarniamy ze wszystkim, tak pewnie zaprezentujemy Wam wszystkie rybki, które udało nam się złowić w ostatniej nocy i uwierzcie mi, jest grubo, jest naprawdę grubo. Chłopacy tutaj dowalili konkretnie do pieca, także zresztą zobaczycie sami. Już niedługo wlecą na pewno przebitki, jak i później dokładne wagi. Siema i z fartem.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end.
Kolejna piękna ryba w tym roku na mojej macie. 24 200. Piękna ryba. 24 100, przepraszam. Piękna ryba. Połakomiła się jak zwykle na towarek Masiva. Od Marcina Kuliga. <laughs> Odkładamy rybkę.
Dzięki chłopaki, było mega. I co, widzimy się w wakacje, co?
Tak jest, pozdro.
Siemano. Pozdro.